Czemu nazwałeś psa proboszcz? Bo się lubi bawić z dziećmi. Budzi się facet po imprezie na kacu i mówi: jak pomyślę, że muszę w niedzielę wstać o 6 rano, to szlag mnie trafia. A po co ty wstajesz w niedzielę? Muszę iść do pracy. A kim ty jesteś? Księdzem. Kiedy włożę sobie go do ust, czy muszę panu patrzeć w oczy? Pani kochana, niechże pani dmucha w ten alkomat. Rozmawiają dwie koleżanki. Jak tam wczoraj impreza? Tak dałam w palnik, że wylądowałam w łóżku z własnym mężem. Mamo, mamo, zrób mi śniadanie. To, że sypiam z twoim ojcem, nie znaczy, że możesz do mnie mówić mamo. To jak mam mówić? Normalnie, Andrzej. Zagadka. Jaka jest różnica między Titanikiem a Polską? Titanic jak tonął, miał prąd i węgiel. Przychodzi baba do okulisty. Lekarz bierze wskaźnik, podchodzi do tablicy, pokazuje największą literę. Baba dobrze czyta. Pokazuje trochę mniejszą. Baba również dobrze czyta. Pokazuje tą najmniejszą. Baba także dobrze czyta. Lekarz mówi: Pani, pani ma bardzo dobry wzrok. Po co pani do mnie przyszła? Przyszedł facet do lekarza. Panie doktorze, od paru dni mam zatwardzenie i nic mi nie pomaga. Będziemy musieli zaaplikować czopka. Niech pan zdejmie spodnie, pochyli się, a ja panu zademonstruję. Facet zdjął gacie, pochylił się, lekarz wsunął czopka w tyłek. Okej, proszę tak robić przez 3 dni, co 12 godzin. Facet wieczorem w łazience mocuje się, ale niestety nie może sobie poradzić. Więc zawołał żonę i poprosił o pomoc. Zdjął gacie, pochylił się. Żona położyła rękę na ramieniu, drugą wsunęła czopka. O kurwa! Krzyknął facet. Żona: o Jezu, kochanie, coś ci się stało? Boli cię? Teraz sobie uświadomiłem, że lekarz, jak wsuwał czopek mi w tyłek, to obie ręce trzymał na moich ramionach. Opowiem wam dzisiaj historię. W pewnym akademiku, pewnej uczelni medycznej, w jakimś tam mieście studenci zrobili sobie imprezkę. Piwko, alkohol, tańce, hulanki, swawole. Jeden genialny student wpadł na genialny pomysł. Jak już towarzystwo było lekko zrobione, włożył sobie żarówkę do ust. No wszyscy się śmiali, ubaw popachy. Tylko był mały problem. Nie mógł jej wyjąć. Wszyscy się śmiali, jak to włożyłeś, to i wyjmiesz. Ale jemu nie było do śmiechu. Szczękościsk nie wchodził w grę.
Zadzwoniliśmy po taksę, zeszliśmy z gościem. Taksówkarz jak to zobaczył, osłupiał i padł śmiechem. No rozbawił się, nic nie komentował. Jedziemy, no i jak to w taksówce, podchmieleni studenci. Opowiadamy mu historię, jak to się działo. No taksówkarz, kurs życia, no mówi, jeszcze takiego ubawu to w życiu nie miał. Dojechaliśmy na SOR, wchodzimy do szpitala, pielęgniarki, ratownicy medyczni i lekarz jak to zobaczył, no padli. Ale gościowi nie było do śmiechu. Lekarz mówi, no niestety, trzeba będzie ciąć. Mina mu zbledła. Poszli do pokoju zabiegowego, wyszedł po jakimś czasie, miał opatrunki założone na twarzy. <clears throat> Wracamy. Wchodzimy do akademika, a tam co? Drugi gość z żarówką w ustach. No nie wierzył temu pierwszemu, że się nie da wyjąć. Mina mu zbledła, jak zobaczył tego gościa z obandażowaną twarzą. Historia się powtarza. Taksówka, schodzimy na dół. Na szczęście inny taksówkarz. Znowu historia się powtarza. Jedziemy, opowiadamy mu. Pada ze śmiechu. Wchodzimy na SOR. Lekarz jak zobaczył, padł. Mówi, nie uwierzycie chłopaki, co się teraz stało. Hit tej historii. Wchodzimy do gabinetu, a tam pierwszy taksówkarz. Zgadnijcie. Z żarówką w gębie. Pozdrawiam, jak się podobało, dajcie polubienia.